Widzowie, dzisiaj znajduję się na moim specjalnym koncie deweloperskim, gdzie przetestujemy dwadzieścia najmocniejszych mitów z nowej aktualizacji SpongeBoba w Brawl Stars. Jest to kolejny odcineczek właśnie z pogromców mitów w Brawl Stars na moim kanale, czyli serii, którą bardzo lubicie. Dzisiejsze mity będą wyjątkowe, między innymi część z nich będzie dotyczyła nowego zadymiarza Moe, nowych kozackich skinków z tego update'u, a nawet jeden mit będzie związany z tym oto pudełkiem, z tym oto Happy Mealem z Brawl Stars. Bo ponoć jest sposób, żebyśmy wszyscy my otrzymali go za darmo i ja ten sposób dzisiaj sprawdzę. Szybko przypominam o tym, że dalej możecie zgarnąć takiego to fajnego skinka Strażnik Księżyca Hank i dzisiaj jedna osoba z tego odcinka też go zgarnie. Wystarczy zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, oprócz tego suba na moim kanale Torii i Torii dwa, to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane. I najważniejsza rzecz, trzeba mieć wpisany kod torii w sklepie Brawl Stars. Jak macie te wszystkie rzeczy, to macie szansę go zgarnąć. Napiszcie jeszcze w komentarzu ananas i to w sumie wszystko. Do końca wakacji codziennie jakaś jedna osoba na moim kanale zgarnia właśnie tego skina i pierwszego września na odcineczku, który wam wrzucę, pokażę wszystkich sześciu zwycięzców. Ja już nie przedłużam tego wstępu, przechodzimy do pierwszych mitów, bo będą one naprawdę grube. No dobra, mit numer jeden. Skin do Belle to pierwszy skin w historii z Supercell Make, który będzie do trafienia w rankedach. Sprawdźmy to sobie. Belle mam tutaj i wbijmy teraz w tego oto skinka. Z tego co kojarzę, on rzeczywiście miał być rankedowy, ale tutaj ma ikonkę Supercell Make cały czas. Ogólnie skinek jest naprawdę śliczny, sami zobaczcie, jak on kozacko wygląda. Zobaczmy jego ulta jeszcze szybciutko. Nie no, rewelka, szczerze. Ja na pewno tego skinka będę chciał zakupić, jak już wyjdzie, ale pytanie, czy on rzeczywiście będzie w tych rankedach? No bo tutaj pokazuje mi Supercell Make tylko ikonkę. Czekajcie, jak na przykład wejdę w katalog i wejdę sobie w motywy i tutaj znajdę motyw rankedowy. Proszę bardzo, jest tutaj, sprawdzamy. Nie, no tutaj normalnie pokazuje, że Belle Dragon jest z rankedów, więc dobra, to jest mit potwierdzony, bo rzeczywiście chyba jako pierwszy skinek z Supercell Make'a trafia też do rankedów. I będziemy mogli go trafić właśnie w tym oto Star Dropiku. Druga wersja Brocka nazywa się Brock prosto od fryzjera. No dobra, musimy to sprawdzić, moi drodzy, bo jak wiecie, Brock teraz będzie w dwóch wersjach dostępny. No i to jest zwykły Brock, on nazywa się po prostu Brock. Ale wchodzimy sobie w jego drugą wersję, Brock prosto od fryzjera. Ej, rzeczywiście, co oni mu dali za nazwę śmieszną. No fryzjer tutaj wleciał, jak widzicie, fryzurka fresh i mita możemy śmiało potwierdzić, oczywiście, że tak. Kolejny micik, Piratka Bibi teraz będzie skinem rzadkości legendarnej, a nie epickiej. I to jest bardzo ciekawy mit, o którym dużo mi pisaliście, bo nikt z was nie wie, o co z tym chodzi. Chodzą jakieś pogłoski, jakieś plotki, że ten oto skinek przeklęta Piratka Bibi ma być teraz za trzysta gemów. Tak jak było to z Królową Mrozu Amber, która normalnie była epickiej rzadkości, a później zmienili jej rzadkość tego skinka na legendarną. Ale tego mita oficjalnie muszę obalić, bo nawet tutaj możecie zobaczyć, że nigdzie takiego skinka o tej rzadkości w legendach nie ma. Przeklęta Piratka Bibi dalej jest dostępna w epickich skinach i to, co ktoś powiedział, to po prostu wziął to z Brawl Talka, a tam twórcy robili to na koncie deweloperskim. Więc jest to mit obalony, Bibi cały czas zostaje rzadkości epickiej. Następny micik Moe ma bardzo fajną nazwę na tytule gracza. No nic, to bierzemy sobie tego oto nowego szczura, naszego zadymiarza mitycznego i sprawdźmy, jaki jest jego tytuł gracza, bo szczerze nawet nie sprawdzałem jeszcze, nie patrzyłem. Wjeżdżamy sobie w masterowanko i powoli, powoli na początek widzimy, jakie ma fajne emotki i jaką ma spoko ikonkę gracza, ale nas najbardziej interesuje tytuł i tytuł to jest serowy?
Ej, w sumie spoko taka nazwa, nie? Taka jedna z wyjątkowszych, w sensie z bardziej wyjątkowych, o to mi chodziło. No i trzeba przyznać, że warto będzie tego Moe wbijać. Zobaczymy, czy komuś z was uda się wbić tytuł gracza. A wy oglądajcie ten odcinek do końca, bo najciekawsze mity jeszcze przed nami i pamiętajcie, żeby kolejne mocne mity pisać w komentarzu, no bo ja je wezmę do kolejnego odcinka z tej serii, więc jak chcecie taki odcinek, piszcie mity. Przy wczytywaniu gry jest napis a few moments later, tak jak w SpongeBobie. No dobra, możemy to sprawdzić, chyba rzeczywiście to będzie mit potwierdzony, ja chyba go już potwierdzę, ale jeszcze tak dla pewności sprawdźmy i pokażę wam, o co chodzi. Klikamy sobie wypróbuj, arena treningowa i patrzcie, a few moments later, widzieliście? Był tam taki napis, że no jakiś tam czas później. E, tak jak to zawsze w SpongeBobie było rzeczywiście podczas scenek różnych, nie? Na przykład było trzy godziny później, pięć godzin później i tym podobne. To tutaj też coś takiego mamy. Na mapie trzy versus trzy Showdown są skrzynki, które wyglądają, jakby były Power Cubesami, a nimi nie są. Ej, ciekawe, dobra, przetestujmy sobie teraz ten tryb trzy versus trzy, to będzie taka moja jedna z pierwszych gierek na nim. No i co, klikam sobie graj i zobaczymy, czy rzeczywiście gdzieś tutaj będziemy mieli, moi drodzy, jakieś takie skrzyneczki, e, które nie wyglądają jak Power Cubesy. Widzę, że są normalne cuby na mapce cały czas. One jak najbardziej są dostępne, ale ej, mamy tu jeszcze jakąś jedną dodatkową skrzynkę. Ty, widzicie ją? Spróbuję ją rozwalić, uwaga. Nie, jak strzelam, to się nic nie dzieje, więc tak jakby to była jakaś dekoracja. E, no ciekawe, trochę to w sumie przypomina wyglądem Power Cubesy i można by się było pomylić, jakby się o tym nie wiedziało. E, więc micik potwierdzony, można go potwierdzić. Na otoczeniu bikini dolnego z tyłu jest restauracja pana Kraba, jest tam nawet łódka z kalmara. E, ja jeszcze nie sprawdzałem dokładnie, jak te nowe mapki wyglądają, więc weźmy sobie na przykład ten nowy tryb z ośmiornicą, wyłączmy wszystkie boty i po prostu przejdźmy na koniec tej mapki i zobaczmy, czy tam serio się znajduje jakaś łódka z kalmara. Jestem mega ciekawy. Dobra, gierka już się wczytuje, proszę bardzo, ja znowu jestem Moe, czyli naszą myszką. Przejdźmy sobie na koniec tej mapki, przy okazji zbiorę trochę meduzek, ale ta mapka jest naprawdę bardzo ładna. Napiszcie w komentarzu, jaką oceniacie w skali od jeden do dziesięciu, mi się podoba to nowe otoczenie. I mamy na końcu łódkę z kalmara, to jest normalnie restauracja pod tłustym krabem, od pana kraba. Jest tutaj ta łódka, gdzie jest kasa i właśnie Skalmar zawsze tutaj przyjmuje pieniądze za jakieś tam różne dania. Nawet mamy te specjalne rybki z podwodnego świata SpongeBoba, które jedzą krabburgery. Jest ich tutaj mnóstwo, oni zawsze zamawiali. Nie no spoko, kto oglądał SpongeBoba, to ma naprawdę teraz chyba spełnienie swoich marzeń. Ult skina Pan Krabtik to tak naprawdę jego gałki oczne, on nimi strzela. Już to sprawdzamy, a was przepraszam za jakieś stukania w tle, ale dalej mam remonty w domu. Więc panie krabie, bierzemy sobie ciebie, klikamy wypróbuj i zobaczymy, czy rzeczywiście on będzie strzelał swoimi własnymi gałkami ocznymi. Proszę państwa, uwaga, rzucamy, rzucamy, ale nie, bo to są zwykłe strzały, on rzuca pieniędzmi, ale chodziło tutaj o ulta ziomeczkowi, więc uwaga, rzucamy ulta i sprawdźmy. Tak! Normalnie jego gałki oczne lecą, co jest, jak to wygląda śmiesznie. Widzieliście, widzowie? Nie no, Pan Crafting to jest przekozacki skinek i na pewno też będę chciał go kupić, ale to jest hit. Normalnie jak stoimy i widzimy jego oczy, jego gałki, to teraz uwaga, rzucam ulta i on normalnie te gałki traci, nie ma ich w tym momencie, gdy rzuciliśmy i dopiero wracają, jak ult się rozbije, mocne. Nowy skin do Surge'a z karnetu ma taką samą pelerynę jak skin Króla Franka. No dobra, moi drodzy, więc to jest ten oto skinek, szkieletowy Surge. On będzie dopiero w tym kolejnym karnecie, nie tym pierwszym, ale jest on bardzo ładny i też mi się strasznie podoba. I obracamy go do tyłu, ma on tutaj rzeczywiście taką pelerynę, e, tylko że fioletową i rzeczywiście jest takie logo podobne chyba do tego, które ma Frank z tyłu. E, chodzi o tego nowego skinka do Franka, już wam go pokazuję, który jeszcze oficjalnie nie wszedł do gry, już długo na niego czekamy.
Na pewno kojarzycie, są dwa takie skiny, czerwony i niebieski. Weźmy sobie na przykład czerwonego. Obracamy i on ma bardzo podobną pelerynę, ale bez żadnego wzorku z tyłu. Dlatego tego mita mimo wszystko muszę obalić, bo to, że jest peleryna się zgadza, ale no wzorek jest inny. Kolejny micik, nie dodano w tym Brawl Talku żadnych nowych srebrnych i złotych skinów. Moi drodzy, wbijam do katalogu i wydaje mi się, że chyba jakieś dodano, bo y, pisze, że jest osiemdziesiąt trzy na osiemdziesiąt trzy. Z tego co słyszałem, złotego skina dostał Clancy. Sprawdźmy to, no bo Clancy wcześniej na sto procent złotego skina nie miał. I zobaczymy, czy teraz gdzieś tutaj będzie jakiś skin Clancy'ego. O, na pewno już widzimy, że jest złoty Brock w dwóch wersjach, więc to już jest pokazane, że już jakiś złoty jest. Ale gdzieś tutaj chciałbym jeszcze znaleźć Clancy'ego, bo on też chyba tego złotego skina miał teraz dostać, z tego co kojarzę. O tak, mamy go tutaj, widzicie? Więc rzeczywiście coś takiego się stało, co prawda nie pokazywali tego na Brawl Talku, ale zostało to dodane, więc tego mita muszę obalić. Następny mit, skin opętany Poco nie ma szyi. Moi drodzy, dzisiaj dużo w ogóle takich mitów związanych z nowymi skinami. Uwaga, to jest ten skinek, opętany Poco. I co, obróćmy go sobie teraz troszkę boczkiem, czy tu będzie widać jakąś jego szyję? Ej, z tej perspektywy to rzeczywiście wygląda, jakby on nie miał żadnej szyi. Czekajcie, cofnę, wejdę jeszcze raz i zobaczcie teraz, uwaga, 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 no on nie ma szyi normalnie. Jak jest ta animacja, to też to widać, więc micik szybko potwierdzony, lecimy do kolejnego. Mit numer dwanaście, na nowym ekranie ładowania z Moe jest ukryta skarpetka Spike'a. A więc moi drodzy, tutaj wam ten ekran ładowania wyświetlam i co? Mamy Moe na głównym planie. Gdzie tu jest niby jakaś skarpetka Spike'a? Poczekajcie, a dobra, mamy ją tutaj, zwróćcie uwagę, pod rurą tam jest schowana koło takiego gemika, rzeczywiście, więc też szybko potwierdzamy tego mita. Zgniła Pam ma na plecach swój własny grób? Ej, to brzmi trochę przerażająco. Szukamy sobie Pamki. Gdzie nasza Pamka będzie? Chyba gdzieś tutaj. E, Pam, gdzie ty jesteś? Tu, dobra. I bierzemy tego nowego skinka Zgniła Pam, poczekajcie. I czy ona na plecach ma mieć jakiś swój grób? Obracamy ją! O kurde, tam pisze R I P i jest na nagrobku napisane Pam. Ona normalnie nosi swój grób na plecach, czyli z niego z martwych wstała? O panie, ej, to jest naprawdę trochę przerażające, nie? Tam obok jeszcze jest jakiś drugi nagrobek. Mocny w ogóle jest ten skinek i mita jak najbardziej potwierdzamy. czternasty micik, nowy skin do Rico to najbrzydszy skin w całym update'cie. E, dobra, chyba się z tym zgodzę, tak szczerze. Chodzi oczywiście o skinka Rico czerwony płaszcz i tego mita od razu potwierdzam. Ten skin do Rico totalnie tutaj nie pasuje, no sami spójrzcie. Jeszcze jak mam do niego to wzmocnienie, że takie zielone się obok niego świeci, to jeszcze jakoś to wygląda, ale normalnie to się gra bez tego wzmocnienia i nie jest on wcale taki ładny. piętnasty micik, pod tłustym krabem każdy z nas dostanie darmowego Happy Meala do otworzenia. No to wchodzimy sobie pod tłusty krab, tutaj proszę bardzo, ta restauracja z ofertami w sklepie. No i generalnie ja tego mita normalnie bym raczej potwierdził, bo rzeczywiście na kontach naszych deweloperskich, gdy po raz pierwszy wchodziliśmy do sklepu, każdy youtuber miał tam jedną ofertę z darmowym Happy Mealem do otworzenia. Teraz już jej nie mam tutaj, bo już ją odebrałem, jak widzicie, ale rzeczywiście taka oferta była. I na przykład, nie wiem, kupmy sobie teraz, no pierwszą lepszą ofertę, może być ta. Proszę bardzo, kupuję ją, moi drodzy, i patrzcie, dostajemy takiego Happy Meala. I takiego Happy Meala ponoć my wszyscy dostaniemy za darmo, gdy wyjdzie aktualizacja z tym SpongeBobem, w sensie gdy będzie już ten jego event i każdy z nas będzie mógł trafić jedno właśnie darmowe wzmocnienie już na sam początek, ale ja tego mita daję jako nieokreślonego, niewyjaśnionego, No bo nie mam takiej pewności. To, że coś było na naszym koncie deweloperskim, nie znaczy, że będzie też normalnie. Raczej będzie, normalnie bym tego mita potwierdził, ale pewności stuprocentowej nie mam, więc daję jako nieokreślony. Ikonka gracza Skalmara jest mega śmieszna. No dobra, moi drodzy, teraz wchodzimy sobie w ikonki gracza i rzeczywiście Skalmar dostał bardzo śmieszną ikonkę, już w ogóle tego mita od razu potwierdzam, muszę wam pokazać, to jest najśmieszniejsza chyba ikonka w całej grze. Tylko gdzie ona się znajduje? Dajcie mi chwilę, ja ją znajdę. O, proszę bardzo, nasz Skalmar jest tutaj, ikonka namierzona, to jest ewidentnie najśmieszniejsza ikonka gracza w całym Brawl Stars. Zobaczcie, jak ten Skalmar wygląda, no nie mogę. Nowy skin do perły w środku siebie ma głowę od Rico? No dobra, poczekajcie, znajdźmy sobie tutaj perełkę, ona jest epicka, więc gdzieś tu powinna być. Okej, to jest ten skinek i zobaczcie, ej, dobra, rzeczywiście ta głowa, która jest w środku, bardzo przypomina Rico, ale nawet w zwykłej perle, jak sobie wejdziemy, to ta głowa też jest bardzo podobna do Rico, z tym, że ona ma takie białe kolory. A teraz tutaj, gdy wchodzimy w tego nowego skina, to te kolorki są jeszcze no, praktycznie takie same jak u Rico, nie? Więc w sumie tego mita ewidentnie potwierdzę, bo jest to bardzo podobne, tylko ma inny kolor oka. Osiemnasty micik, oprócz samego skina SpongeBoba dostaje się do niego też emotkę i ikonkę spraya. Pewnie chodzi o ten event klanowy, uwaga, wchodzimy sobie i rzeczywiście, patrzcie, bo my tutaj mamy kilka takich nagród. Po pierwsze to jeszcze gemy i błyskotki, ale jak wejdziemy sobie w tego SpongeBoba, to mamy tu jego cały zestaw. Spray, ikonka gracza, no i oprócz tego jeszcze, jak widzicie, moi drodzy, emotka. Więc pewnie cały komplet otrzymamy, nie tylko samego tego skinka SpongeBoba. Wzmocnienie pomyjowe klopsiki na trzecim poziomie zamienia się w wielkiego potwora. Wchodzimy sobie w te wzmocnienia i zobaczmy, klopsiki są tutaj, o, to jest to coś, proszę bardzo. I patrzcie, trzeci poziom to jest jakiś rzeczywiście wielki potwór, ty! Ole potężny jest, chciałbym go mieć, ja już mam drugi poziom na tym koncie deweloperskim odblokowany, więc za niedługo odblokuję sobie trzeci i zobaczymy, jak ten wielki potwór będzie działał. A tego mita oczywiście szybko potwierdzam, mocne. Koszmarny Nani po zabiciu rywala cały płonie na zielono. Wchodzimy sobie tutaj w koszmarnego Naniego, naszego rycerza, proszę bardzo, to jest on. Klikam wypróbuj i zobaczmy, czy jak zabijemy przeciwnika, to on będzie cały, no po prostu płonął na zielono. A więc uwaga, zajmijmy się tym botem, pyk. No i deadnął i chyba nie płonął on cały na zielono, ani też mój Nani nie płonął cały na zielono, zobaczcie. Ale może chodzi o ulta, uwaga, rzucamy ulcikiem i... No nie, no chyba też coś nie działa, ten mit jest obalony. Dzięki za dotrwanie do końca, piszcie swoje mity w komentarzu, oczywiście z nowego update'u, to sprawdzę je w kolejnym filmie. Piona!